Cześć, ja jestem Artur i witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii szybkich porad. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak dodać nowego użytkownika do Home Assistanta, a ponieważ są to szybkie porady, to nie przedłużam i widzimy się przy interfejsie. No więc jesteśmy przed dobrze znanym interfejsem Home Assistanta. Dodawanie użytkownika to jedna z tych prostszych czynności. Mianowicie wy-, wybieramy konfiguracja, użytkownicy, wielki pomarańczowy plus, piszemy imię naszego użytkownika, nazwę użytkownika, system już podpowiada, możemy ją zmienić, hasło, utworzyliśmy użytkownika. Decydujemy teraz, czy użytkownik jest administratorem, czy zwykłym użytkownikiem. Zwykły użytkownik będzie widział tylko cztery pierwsze pozycje menu, czyli przegląd, mapa, dziennik, historia. W ten oto sposób utworzyliśmy użytkownika. Spróbujmy się jeszcze na niego zalogować. Wylogowujemy się tutaj. Jesteśmy zalogowani na nowego użytkownika. Zatem wiemy już, jak dodawać nowego użytkownika do Home Assistanta. No więc stworzyliśmy nowego użytkownika, więc teraz wiemy już, jak to robić. Nie pozostaje nam nic innego, jak utworzyć konta dla wszystkich swoich bliskich, mieszkańców domu, tak żeby i oni mogli się cieszyć Home Assistantem i w pełni z niego korzystać. Jeżeli ten materiał Wam się podoba, to pamiętajcie, kciuk w górę, zachęcam do subskrybowania kanałów, będziecie szybciej się dowiadywali o nowych materiałach. A ja na ten moment kończę, dziękuję i do następnego razu. Cześć!